Yeah. Trust. Shiny Charizard for life. I wanna be the very best. Just know when you see me, you're looking at the very best.
Siemanko ziomeczki, z tej strony iBambuss i nas w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zajmiemy się największym pack openingiem na naszym kanale. Z okazji tego, że jutro obchodzę swoje urodziny, kupiłem sobie wielki Mega Beedrill EX Premium Collection Box, w którym jest zwyczajny Beedrill EX, Mega Beedrill EX, duża karta Jumbo. No i co? Dzisiaj moja przesyłka przeszła. Dzięki sklepowi ISO dostałem także kartę promocyjną Aerodactyla. Jeżeli widzicie z First Edition, bardzo fajny prezent, jeżeli chodzi o ten sklep. Oczywiście moja karta idzie od razu do mojej folii, żeby się nie zniszczyła, bo jednak jest to jedna z wartościowych kart. Ale dobra, przejdziemy może do otwierania tego dużego boksu. Mam nadzieję, że dużo rzeczy trafimy. Jak widzicie, jest pin, jest krążek, jest jumbo karta, są specjalne karty. No i co? Sprawdźmy, gdzie tu się otwiera i zaraz będziemy działać. No dobra, mamy już wszystko wyjęte z opakowania. Mamy jedną paczkę, dwie paczki Fates Collide, dwie paczki z Steam Siege, jedną Breakthrough i jedną XY, więc raczej otworzymy to w kolejności takie, jakie wychodziły, czyli najpierw otworzymy sobie XY, potem Breakthrough, potem tam dwie Fates Collide i na końcu dwie z Steam Siege paczuszki, więc wydaje mi się, że tak będzie spoko. Może trafimy Yveltala EX, tak jak trafiłem kiedyś. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda krążek. Bardzo mi się podoba w sumie ten artwork na nim. Mamy także pin, kolejny do mojej w sumie kolekcji. Jak widzicie, z tyłu już jest <laughs> ułożony Mega Beedrill Jumbo karta. No i oczywiście tutaj wspomniane już w sumie karty, czyli sam Beedrill EX. Jak widzicie, fajnie, fajnie się prezentuje, tak samo jak Mega Beedrill. Jeszcze bardziej mi się podoba ta karta. W sumie gdy jej trzymam w ręce, wiecie, w rzeczywistości, oraz Beedrill Spirit Ring nigdy nie widziany, w sumie nigdy w paczkach nie było go można znaleźć. Dobra, więc przejdziemy do pierwszej paczuszki z XY. Miejmy nadzieję, że jakieś super nam się trafią paczki. Byłby naprawdę w siódmym niebie, gdyby coś się trafiło tutaj, ale zobaczymy. Dobra. I lecimy z pierwszą paczką. Mamy tak: Phantom, Lillipup, jest Inkay, Ledyba, potem Spritzee, Corsola, Rainbow Energy, Shadow Cycle, Wigglytuff jest Reverse Holo kartą i kartą Rare jest Conkeldurr. No dobra, pierwsza paczka bez rewelacji, ale miejmy nadzieję, że jednak coś nam się jeszcze trafi. Mamy na to czas. Pierwsza paczka z Breakthrough. Tutaj liczę chociaż na jedną kartę Break, wiecie, nigdy jeszcze nie trafiłem w sumie takiej karty, a byłoby naprawdę spoko coś takiego tutaj sobie trafić, więc zobaczymy. Oczywiście kody odkładam Dla siebie, bo jestem człowiekiem, który lubi sobie grać w TCG Online, tam wiecie, pykać sobie jakieś tam karty nowe zdobywać, no ale dobra. Mamy tutaj Gastly'ego, Doduo, Parasa, Staryu, Skiddo, Staravia, Professor's Letter, Beheeyem jako Reverse Holo i nie jest to rare, a kartą rare jest Spewpa. A nie, przepraszam, coś mi się tutaj pomyliło. Kartą rare jest Snoivern, nie wiem czemu pomyliły mi się karty, jeżeli chodzi o... No właśnie się zdziwiłem, że Spewpa jest moim kartą rare, to już mnie troszeczkę zmartwiło, jeżeli chodzi o moje szczęście. Jak na razie lepsze szczęście mam oczywiście w karciance tej elektronicznej wersji, jeżeli chodzi o lepsze trafienia. Dobra, odkładamy kartę i zobaczymy, co tutaj będzie. Dobra, Larvitar, jest Diglett, Spoink, Riolu, Solosis, Braixen, Trainer, kolejny trainer, Old Amber, Aerodactyl, Riolu i kartą rare jest Mothim. No dobra. Trzecia paczka za nami, na razie nic ciekawego jeszcze nie ma. Mam nadzieję, że to się zmieni, otwierając tą paczuszkę, bo wydając kurczę pieniądze, mam nadzieję, że coś trafię. A jak na razie tutaj nic ciekawego nie było. No dobra. Może jakiś break, chociaż jeden trafi, byłoby naprawdę spoko. Dobra, jest Spoink, jest Diglett, jest Larvitar znowu, jest Carbink, Jigglypuff, Weezing, Hawlucha, o, Chaos Tower, Audino Spirit Link i kartą rare jest Lucario. No dobra, dwie paczki przed nami zostały, zobaczymy, co w nich będzie. Mam nadzieję, że tutaj w Steam Siege trafimy coś ciekawego, żeby coś się jednak działo na tym odcinku, bo jak na razie jest troszeczkę słabo, no ale dobra. Tutaj mam nadzieję, że jakąś fajną kartę trafimy sobie. Zobaczymy wszystko. Wszystko jeszcze przed nami. Trik szybko zrobimy, karciany. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. No dobra. No i jest tak. Pawniard, jest Oshawott, jest Nidoran, Foongus, Gastrodon, bardzo fajny artwork, Shieldon, Steelix Spirit Link, Dewott, Mankey, Reverse Holo jest Clauncher i kartą... Znowu coś się mi pomyliło? No dobra, czyli kartą rare był kto? Był... A, Gastrodon. Nie wiem, co się dzieje. Są chyba jakieś inne tutaj triki karciane, nie wiem, coś mi dzisiaj nie wychodzi to. Już drugi raz mi z paczki nie wyszło nic, no ale dobra. Mamy jeszcze jedną paczkę przed sobą, mam nadzieję, że w tej ostatniej jednak coś trafimy, bo Jednak słabo, słabo z moimi otwieraniami w prawdziwym życiu. Może mój luck się po prostu wyczerpał. Oni po prostu wiedzą, że dużo trafiam w prawdziwej grze, to może, wiecie, nie chcą, żebym trafiał tutaj. No dobra. I ostatnia paczka przed nami jest Aipom, jest Yanma, jest Sneasel, Litleo, Nosepass, jest Rapidash, znowu Steelix Spirit Link, jest Nidorino, Dino i kartą Rare jest, o, chociaż jedna Holo Klinklang. No niestety nie było żadnych EX-ów w naszym pack openingu, ale ja nie jestem w sumie z tego zły. Trafiliśmy, patrzcie, w sumie wiecie, może nie trafiliśmy, ale dostaliśmy za kupienie tej paczki, mamy Beedrilla EX, mamy Mega Beedrilla EX, mamy tę dużą kartę. Ja jestem zadowolony, chociaż mogło być troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o paczuszki, więc mam nadzieję, że paczki będą lepsze, chociaż w wersji online i coś tam lepszego trafimy. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko!